W branży filmowej wyróżniamy pojęcie planów filmowych, czyli najprościej mówiąc tego, w jaki sposób widzimy filmowany obiekt w stosunku do otaczającego go tła. Filmowany obiekt może na przykład stanowić główną część kadru, a tło zaledwie dopełnienie, lub na odwrót. To tło może dominować w kadrze, a główny obiekt być ledwie widoczną plamką, która wydaje się w nim gubić. Dzisiaj pokażę Ci wszystkie plany filmowe, które powinieneś znać, jeśli chcesz zarabiać pieniądze na produkcji wideo. Cześć, ja mam na imię Marcin i na tym kanale bezpłatnie dzielę się swoją wiedzą na temat tworzenia filmów. Zapraszam Cię do subskrybowania, jeśli tylko ta tematyka jest Tobie bliska. Tak naprawdę wszystkie filmy kinowe, seriale na Netflixie czy programy telewizyjne możemy podzielić na poszczególne ujęcia i opisać je za pomocą 9 różnych planów filmowych. Jak więc widzisz, nie jest to nic przerażającego i nawet jeśli jesteś początkującym filmowcem, to bez problemu możesz opanować wiedzę teoretyczną dotyczącą planów filmowych i przekuć ją w praktykę, tak by tworzyć filmy w oparciu o te same zasady, z których korzystają profesjonalni twórcy. Przejdźmy więc do konkretów. Przedstawię plany filmowe w kolejności od najszerszego ujęcia do maksymalnego zbliżenia. Pierwsza grupa planów filmowych to plany dalekie, na które składają się plan totalny, ogólny i pełny. Plan totalny to ekstremalnie szerokie ujęcie, pokazujące na przykład rozległy krajobraz górski, wioskę nad wielkim jeziorem czy niezmierzoną pustynię. Najczęściej plan totalny stosowany jest na początku filmu, by pokazać scenerię, w której rozgrywać się będzie akcja i jak wygląda otoczenie, w którym zostali umieszczeni bohaterowie. Możemy w tym planie umieścić sylwetki naszych bohaterów, ale nie musimy, ponieważ i tak będą one ledwie widoczne i w większości przypadków widz nie będzie w stanie rozpoznać, kim są postaci widoczne w kadrze. Warto też zastosować ten kadr, gdy chcemy w filmie oddać wrażenie osamotnienia czy zagubienia. Plan totalny sprawdza się także jako zamknięcie filmu, na przykład poprzez zastosowanie ujęcia, w którym przechodzimy z półzbliżenia głównego bohatera właśnie do planu totalnego, aż do momentu, gdy postać zdaje się wtapiać w krajobraz. Plan ogólny to szerokie ujęcie, pokazujące całą postać wraz z otoczeniem, w którym się znajduje. Przykładem takiego ujęcia może być mężczyzna siedzący w biurze, lekarz na sali operacyjnej, czy na przykład jeździec na koniu przejeżdżający przez miasteczko. Plan pełny to plan, w którym widzimy całą postać wypełniającą kadr, ale jesteśmy w stanie stwierdzić, w jakim otoczeniu się znajduje.
Jest on rzadko stosowany w filmach, zdecydowanie częściej wykorzystuje się plan ogólny w celu pokazania bohatera z jego otoczeniem. Kolejna grupa to plany średnie, w skład w których wchodzą plan amerykański oraz plan półpełny. Plan amerykański polega na kadrowaniu postaci od wysokości tuż nad kolanami do miejsca nieco ponad głową. Jest on najwierniejszym odzwierciedleniem tego, jak w rzeczywistości postrzegamy ludzi, gdy z nimi rozmawiamy. Dlatego właśnie jest najczęściej stosowany do pokazania rozmawiających bohaterów. Plan półpełny to kadrowanie od talii w górę. Również znajduje zastosowanie przy filmowaniu dialogów, jednak jest to nieco bliższy plan, w którym uwaga widza bardziej skupia się na mimice bohaterów, czyli na emocjach, jakie malują się na ich twarzach podczas rozmowy. Ostatnia, trzecia grupa to plany bliskie, na które składają się półzbliżenie, zbliżenie, detal i makrodetal. Półzbliżenie polega na filmowaniu postaci od klatki piersiowej w górę. Plan ten stosowany jest po to, by podkreślić emocje na twarzy bohatera. W tym planie tło gra drugorzędną rolę, a cała uwaga widza skupia się właśnie na bohaterze. Zbliżenie buduje napięcie, gdy chcemy przedstawić uczucie strachu, wzruszenia czy radości. Powinniśmy zdecydować się na ten plan zawsze, gdy zależy nam na pokazaniu, w jakim stanie psychiki znajduje się bohater. Detal to mocne zbliżenie na oczy, usta czy niewielki przedmiot, tak by wypełnił cały kadr. Stosujemy je, gdy chcemy skupić uwagę widza na tym konkretnym elemencie, bez umieszczania w kadrze żadnych innych rozpraszaczy. Niektórzy dzielą jeszcze detal na tak zwany makrodetal, który odnosi się właśnie do ujęć makro, czyli takich, których zwykle nie jesteśmy w stanie zaobserwować gołym okiem. Może to być na przykład ujęcie nagrane z wykorzystaniem mikroskopu pokazujące bakterie. Skoro wiesz już, jakie wyróżniamy plany filmowe i jak wygląda każdy z nich, to zachęcam Cię do analizowania planów w filmach i serialach, które oglądasz. To fajne ćwiczenie, które pozwoli Ci usystematyzować wiedzę na ten temat. Dzięki za wytrwanie do końca. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia!